Witamy Państwa bardzo serdecznie i zapraszamy do obejrzenia dzisiejszego programu. Na początek proponujemy wizytę na balu dobroczynnym zorganizowanym przez Polski Komitet Pomocy Społecznej.
Kwiaciarnia Awena w Jeleniej Górze.
P Z U w Jeleniej Górze.
Witamy przedstawicieli. Firma Arenik Martex, Jelenia Góra.
W tegorocznym karnawale pojawiły się po raz pierwszy po pięćdziesięciu latach bale dobroczynne. Okazało się, że ludzi dobrego serca nie brakuje. W minioną sobotę gościliśmy na takim balu zorganizowanym przez Zarząd Miejski Polskiego Komitetu Pomocy Społecznej, z którego dochód zostanie przeznaczony dla osób będących w bardzo trudnej sytuacji materialnej. Myślimy, że bal dobroczynny wejdzie na stałe do kalendarza imprez karnawałowych.
Poproszę teraz do nas panią Zofię Opacką ze
Czy gdyby nasz zarząd zorganizował bal y, dobroczynny, czy pan by przyszedł na naszą imprezę?
Oczywiście bym na to przyszedł, bo jestem sercem i uczuciem zaangażowany w sprawę, ale uważam, że powinno być tutaj wiele więcej ludzi znaczących, którzy powinni się tutaj znaleźć. Biznesmeni Jeleniej Góry, ogrodnicy, C P N-y, różne, różni ludzie, którzy znaczą się na naszym terenie i powinni sponsorować to, żeby właśnie te finanse wpływały dla ludzi, którzy chcą z serca rzeczywiście oddać jakieś pieniądze czy, czy, czy datki swoje.
Czyli pan widzi, że istnieje ten sens organizowania dalszych balów dobroczynnych?
Oczywiście, oczywiście, z tym, że uważam, że powinno być to bardziej rozpropagowane.
Dobroczynne będą miały szansę powodzenia.
Proszę pana, jeżeli przed wojną miały szansę bycia, to dlaczego nie po wojnie pięćdziesiąt lat?
Drodzy Państwo, serdecznie witamy ponownie na parkiecie. Teraz mówię do wszystkich tych, którzy są tu razem z nami. Proszę sobie nie przerywać dobrej zabawy. Proszę.